Teraz wydarzy. Mamy nowy objective. Czy ja muszę przetrwać? Czy ja muszę zniszczyć prototyp? Odnaleźć Poppy? So many questions, so many questions. No to lecimy. Nie mam pojęcia, co mnie tutaj czeka, ale musiałem zrobić sobie pięć minut przerwy, ponieważ nagrywam już tak długo, że nie jestem w stanie już, yy, nawet gardło mnie zaczyna boleć, więc widzowie, zostawcie mi, jeżeli wytrwaliście tego momentu, łapkę w górę, suba i możecie napisać w komentarzu hashtag wytrwałem. Miało być, miało nie być dzisiaj hashtagów, ale stwierdziłem, że musicie zostawić ten hashtag. Hashtag wytrwałem, ponieważ ledwo co daję radę, ale mam nadzieję, że wytrwam. W ogóle mam tutaj bardzo dużo kwiatów mak, czyli poppy flower. Nie mam pojęcia, dokąd nas to zaprowadzi, ale to miejsce... Kolejna kaseta. Hmm. Biała kaseta. Zobaczmy, co mamy tutaj nagrane. Jestem ciekaw w sumie.
Hi, my name is Lacey. Art Laboratory is just up ahead.
Dobra. Art Laboratory.
Why don't you just go on inside and tap one of our scientists on the shoulder? Tell them you're lost. They'll be glad to help.
O, czyli pomogą mi naukowcy tam jacyś.
<laughs> All right, all right.
Czemu on się śmieje? Czemu on się śmieje? Nie rozumiem.
<laughs> Let's be honest. You're not supposed to be here.
Bądźmy szczerzy. Nie powinno tutaj być.
This is the single most high security, high clearance section of the whole factory.
O, najbardziej strzeżone miejsce w fabryce.
When someone finds you down here, you will be shot. And before you get any ideas, don't think you can just sneak away either.
Aha.
No, the second you put this tape in, it set off an alarm.
Co?
So if anyone's home, they know exactly where you are.
Kissy wróciła.
Pretty nifty, huh? Security is very important to us here. If I were you, I'd start running.
Em. Ej. Em. Huggy wrócił? Huggy wrócił. Jo, to jest najlepsze zakończenie ever, jakie mogliśmy dostać. Huggy Wuggy wrócił. A myślałem przez chwilę, że z Kissy Missy. Tak z daleka wyglądało, ale nie. Chociaż Huggy Wuggy był bez ręki, więc to mogła być Kissy Missy? Ciężko mi powiedzieć, niemniej jednak udało nam się.